Fundacja po pierwsze płaci taki podatek od przychodów z budynków, to jest jedna rzecz, i druga rzecz, nie odliczy sobie go od C I T u. I teraz o co w tym chodzi? Jest coś takiego jak podatek od przychodów z budynku. Jest to podatek, który wynosi zero przecinek czterdzieści dwa procent rocznie, niecałe pół procenta rocznie, liczony od wartości budynku. I teraz co jest istotne? Tam jest kwota wolna od podatku, czyli dziesięć milionów złotych, czyli do tego podatku nie wlicza się nieruchomości, albo właściwie wlicza się nieruchomości dopiero od dziesiątego miliona złotych. Jest on podatkiem, który wchodzi w rachubę, jeżeli jesteś właścicielem budynku. Czyli na przykład jesteś, jeżeli jesteś właścicielem kilku nieruchomości, kilku, kilkunastu nieruchomości, których łączna wartość początkowa nie przekracza, albo przekracza, właśnie przekracza dziesięć milionów złotych, to ten podatek nie zachodzi. Czyli musisz być właścicielem całego budynku, którego wartość po-, ym, początkowa, y, wynosiła dziesięć milionów złotych i jest on liczony od wartości budynku, y, a nie od wartości, y, czynszów czy dochodów. Wysokość czynszów, przychodów otrzymywanych z tego budynku jest wtórna. To się liczy od, ym, y, od, y, od, y, tylko wtedy, y, od, o, to się liczy, ten podatek się liczy od wartości nieruchomości, a nie od wartości przychodów. Ym, I fundacja rodzinna tak samo musi płacić ten podatek. Tu nie ma żadnego zwolnienia. Y, to zwolnienie z C I T u nie obejmuje tego podatku. Ym, I dodatkowo wyszła taka interpretacja, że, ym, fundacja rodzinna nie może odliczyć sobie tego podatku od podatku C I T, który normalnie płaci. No tam w niektórych sytuacjach może, e, dojść do zapłaty przez fundację rodzinną tego C I T u, no to ten podatek niestety fundacja musi zapłacić. To jest oczywiste, bo jest takie włączenie, ale dodatkowo nie może go sobie odliczyć od innego C I T u, z innego tytułu płaconego.